Święty Antoni, cudotwórco Boży, ja Ciebie wzywam, gdy serce się trwoży, gdy moją duszę tęsknota owładnie, kiedy grom pokus ciężkich na nią spadnie. Gdy moją duszę tęsknota owładnie, kiedy grom pokus ciężkich na nią spadnie.
Bóg kocha świat. Tak bardzo kocha swoją miłością bezgraniczną, że nieustannie daje nam siebie w swoim słowie, w swoich sakramentach, zwłaszcza w sakramencie Eucharystii. Że tak było, że tak jest, świadczy niewątpliwie patron, święty Antoni, zwany Padewskim, chociaż przecież z Padwą był związany dopiero u schyłku swego życia. Urodził się pod koniec XII wieku, w 1195 roku w Portugalii, w Lizbonie. Już od młodzieńczych lat miał szczególną wrażliwość na przesłanie Ewangelii. I dlatego, mając 15 lat, wstąpił do zakonu kanoników świętego Augustyna. Tam studiował Pismo Święte, teologię. Odznaczał się i nadzwyczajną gorliwością i pobożnością, ale także pamięcią. Do tego stopnia, że mówiono o nim, że gdyby wszystkie Pisma Święte zostały zniszczone, Antoni mógłby je podyktować sekretarzowi, aby w ten sposób można by było je na nowo odtworzyć. Później studiował w słynnym uniwersytecie w Coimbrze, a jego wiedza na tamte czasy nie tylko zdumiewała tych, którzy na co dzień mogli doświadczać jego mądrości, ale stawała się niezwykle ważnym narzędziem w głoszeniu Ewangelii.
Dał się zauroczyć rodzącemu się wówczas przesłaniu o Bogu, o Chrystusie, o człowieku, które głosili synowie świętego Franciszka. Bo ruch franciszkański, który powstawał właśnie wtedy na przełomie XII i XIII wieku, był takim żywym przykładem, co znaczy związać się z Chrystusem, cierpiącym, umęczonym, kochającym człowieka, ubogim, dającym siebie całkowicie dla i za braci.
Święty Antoni, ratuj nas, gdy przepaść grzechu wciąga nas. Przed tronem Bożym, kiedy się korzy, polecaj Bogu nas. Święty Antoni, święty Antoni, polecaj Bogu nas. Święty Antoni, święty Antoni, polecaj Bogu nas.